Nie zapomnij zostawić subka i łapki w górę, dzięki. A tutaj 5 ostatnich subków. Dziś odcinek dopiero o 21, bo świętuję i w zasadzie nie miałem w ogóle nic dodawać, ale o takiej komedii nie mogłem nie nagrać. Oglądając ten odcinek czułem się, jakbym oglądał Głupi, głupszy i najgłupszy. Zapamiętajcie tę kolejność, gdyż jest kluczowa. Niestety moja nadzieja na to, że Bartek coś zauważy i w porę zainterweniuje, właśnie została dosłownie żywcem pogrzebana. Sołtys chyba widział, że coś bierze, chyba bo z tego wychodzi, iż coś ma ze wzrokiem. Dał się spławić jak dziecko witaminkami. Nie wiem, kto po witaminach zachowuje się jak Daria. Może jej się pomyliło i w sumie podobnie brzmi. Amfetamina, witamina. Człowiek nie robot może się przejęzyczyć. Dla Bartka nie byłoby większego znaczenia, jakby zaczęła tam latać. Pewnie Red Bulla się napiła i dostała skrzydeł. Jacek też się nie popisał, bo pytał Bartka, co Daria taka radosna i pełna energii, ale też dał się spławić bajeczką o witaminach, niby taki doświadczony gliniarz, a jednak nie potrafi połączyć dwóch kropek. Witacki jak to Witacki, Daria zgubiła u niego magazynek. Tak, wiem, to normalne na tej komendzie, że co chwilę ktoś coś tam gubi. Emilka lubi to. Finalnie kazał tylko mieć na nią oko, gdyż coś jest z nią nie tak i jest rozkojarzona. Pora na CS-a. Na tej imprezie dzieją się jakieś niestworzone rzeczy, bo Daria w toalecie patrzy na te leki, lecz ich nie zażyła. Natomiast po wyjściu znowu zachowuje się, jakby była pod wpływem. Wyzerowała drinka, poszła się bawić. Podczas tańca mdleje i dostaje ataku. Nie dziwię się, skoro witaminki miesza z procentami. Tak, Bartek głupi, Jacek głupszy, a Witacki to uber idiot. Wszyscy dali tam 4 litery, jak pierwsza lepsza pod latarnią. Każdy widzi, że jest coś nie tak, ale witaminki to spoko, nie ma tematu. Zdrówka kochana, tylko na mnie odleć. Powiem wam coś w tajemnicy. Czekałem na to do końca służby i się niestety nie doczekałem, bo myślałem, że polecą do niej, czy nie poczęstuję ich tymi ekstra witaminkami. Chciałbym zobaczyć komedianta po witaminkach Laweckiego. Daj koniecznie znać w komentarzu, który z nich jest najbardziej winny tego, co się stało z Darią.
Best to give me your loyalty, 'cause